Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot, Tarocistka Fortuna kłania się. Dzisiaj, moi drodzy, wiadomość dla Ciebie, przekaz od kart Tarota. Oczywiście, co karty mają do przekazania, także zaczynamy. Tutaj pierwsza wypadła karta Królowej Mieczy. Zaczynamy, moi drodzy. Zobaczmy, co karty chciałyby nam przekazać. Królowa Mieczy, Królowa Kielichów i Cesarzowa. Szykuje się jakieś damskie towarzystwo, moi drodzy. I tutaj, kochani, jest pokazana tak do miesiąca czasu zmiana sytuacji, ponieważ szykuje się podróż. Ale tutaj duże spełnienie marzeń, szczególnie jeśli mnie ogląda kobieta, to możecie się, drogie panie, czuć w tej chwili, taka kobieta może się czuć troszkę samotna, niezależna też, ponieważ macie jakieś plany związane właśnie z podróżą, związane ze swoją jakąś zmianą. Chcecie jakiejś zmiany. Tutaj karta cesarzowej mówi, że wkrótce do tych 4 tygodni będzie bardzo duże spełnienie waszych marzeń. Możliwe, że zmiana wyglądu, zmiana fryzury was czeka, ale też, moi drodzy, zakup jakiejś drogocennej rzeczy. Tutaj marzenia się spełniają. Oczywiście powoli, tak? To jest w przeciągu 4 tygodni. Tutaj też szykuje się podróż, która będzie takim dużym sukcesem w waszym życiu. Możliwe, że podczas tej podróży będziecie planować, bo macie dużo planów i to jest taka podróż emocjonalna. Możliwe, że gdzieś w miejsce, w którym kiedyś już byliście. To się wiąże wszystko z emocjami, jest tutaj tych kielichów troszkę, ale przede wszystkim jest ta gwiazda, która mówi o dużym spełnieniu waszych marzeń, zakupie jakiejś drogocennej rzeczy, bądź też, moi drodzy, spotkaniu, ale też troszkę iluzji, tak? Tutaj mamy trochę iluzji, ale troszkę dużo marzymy, oczekujemy na spełnienie tych marzeń. Te marzenia do 4 tygodni spełnią się. Jeśli coś planujecie, jakiś zakup, to na pewno dojdzie do skutku, dojdzie do transakcji kupna, czy też może sprzedaży.
Tu możliwe, że będziecie chcieć też, moi drodzy, zagospodarować coś w swoim otoczeniu, w swoim domu, bądź też zainwestować w siebie. Przy karcie cesarzowej. Tutaj jest kobieta spełniona i emocjonalnie, ale też, moi drodzy, finansowo, zawodowo. Także zbliżają się dobre tygodnie i duże spełnienie marzeń. Karta Gwiazdy o tym mówi, że jest to, moi drodzy, dobry czas dla Was, wielka ochrona i wielkie spełnienie marzeń. Także jeśli na przykład szukacie również w sobie jakiejś odpowiedzi, planujecie coś, chcecie rozwinąć swój talent, swoje umiejętności, to na pewno jest szansa duża, że ten talent rozwiniecie, bądź nawet znajdziecie ten talent w sobie. Także, moi drodzy, tutaj przychodzi duże spełnienie. Szczególnie widać kobiety, zaangażowanie, będziecie mieć dużo do czynienia z różnymi osobami płci żeńskiej. Czy to mężczyzna, czy kobieta mnie ogląda, kobiety będą ważne w Waszym życiu, będą Was doceniać, kochać i szanować, ale także panie, które mnie oglądają, postanowią coś zrobić dla siebie wreszcie, zmienić coś w swoim wyglądzie i poczuć się lepiej i ciekawiej. Moi drodzy, ta podróż musi nastąpić do 4 tygodni, ponieważ tutaj jest też troszeczkę pokazane zmęczenie materiału. Może być troszkę nudno w tej chwili albo bardzo, bardzo jesteście przepracowane i potrzebujecie odpoczynku od tych monotonnych działań, które wykonujecie, zadań zawodowych czy właśnie domowych. Jest potrzeba odpoczynku, relaksu i zmiany. Moi drodzy, bardzo dziękuję za uwagę. Dzisiaj wiadomość dla Ciebie. Oczywiście, jeśli jesteście nowi na tym kanale, to subskrybujcie dzwoneczek, abyście mieli powiadomienia o nowych filmach. Dobrze, zapraszam również na mój kanał Tarocistka Fortuna, gdzie tam królują karty cygańskie, Lenormand, intuicyjne, Kipera, anielskie i oczywiście również tarota. Także Tarocistka Fortuna, mój drugi kanał. Zapraszam serdecznie. Do usłyszenia.